Nie graliśmy jakiś czas ze sobą, już nie wiem, 2 miesiące, ale myślałem, że może coś będzie nie tak, ale od pierwszych dźwięków poczułem, że jest całkiem w porządku energia. <laughs>
No chyba, żeby się dzielić miłością do muzyki, nie? To jest chyba dla nas takie najważniejsze, żeby przekazywać to, co jest w nas takie najwrażliwsze i siedzi tam głęboko gdzieś w środku, czym tylko przez muzykę właśnie możemy się podzielić.
Bywamy tutaj raz na pół roku, generalnie w Lublinie. W tym roku graliśmy częściej w Lublinie niż w naszych miastach rodzinnych, więc bardzo lubimy to miasto i świetnie się tu gra, jest świetna atmosfera, świetnie przygotowane w koncerty, festiwale, do tego jest super.
Adam był chyba z 5 razy w Lublinie w tym roku.
Adam tu bardzo lubi zostawać.
Więc zespół nazywa się Moonhoax i inspiracją dla naszej muzyki jest teoria, że lądowania na Księżycu mogło nie być. No i to otwiera jakieś tam drzwiczki różnych innych możliwości, różnych innych rzeczy, których nie było, a uważamy, że są na przykład. Ale opowiadamy różne historie z kosmosem w tle. A to niby lądowanie było taką inspiracją i bodźcem do założenia zespołu. Zdecydowanie poczuliśmy bardzo pozytywną energię od publiczności lubelskiej, którą bardzo serdecznie chcielibyśmy pozdrowić. Nie obrazimy się, jeżeli będziemy mieli możliwość wystąpienia ponownie na festiwalu jazzowym w Lublinie.